Na polskim rynku zadebiutowała dzisiaj marka Doogee. To również dziś wielkie otwarcie świętuje sklep internetowy Doogee kropka p l. Z tej właśnie okazji przygotowaliśmy dla wszystkich klientów miłe upominki. Jednym z nich jest ten oto smukły telefon komórkowy, który za sprawą wymiarów karty kredytowej z łatwością można schować nawet w portfelu. W zestawie oprócz urządzenia znajdziemy także kabel U S B umożliwiający naładowanie akumulatora o pojemności trzystu dwudziestu miliamperogodzin. Na dolnym obrzeżu telefonu, którego waga wynosi zaledwie dwadzieścia osiem gramów, umiejscowiony został port micro U S B, slot na kartę micro SIM oraz suwak umożliwiający wyłączenie oraz zablokowanie telefonu. Urządzenie oferuje dostęp do podstawowych funkcji. Wśród nich znajdziemy książkę telefoniczną, rejestr połączeń, wiadomości tekstowe, radio F M, którego możemy słuchać po podłączeniu zestawu słuchawkowego, organizer, a w nim kalendarz, budzik i kalkulator, profile, a także łączność Bluetooth. Jeśli chcecie skorzystać z promocji i otrzymać taki właśnie telefon, spieszcie się, gdyż akcja promocyjna potrwa do siedemnastego grudnia lub do wyczerpania zapasów.